Przejście w Dorohusku Jagodzinie zablokowane. Zdesperowani przewoźnicy domagają się sprawnych odpraw, odrębnej kolejki dla pojazdów powracających na pusto i przywrócenia zezwoleń dla przewoźników ukraińskich.
5 września o godzinie 11 rozpoczął się protest przewoźników i blokada przejścia granicznego w Dorohusku Jagodzinie. Przewoźnicy otwarcie deklarują rozszerzenie protestu na pozostałe przejścia graniczne z Ukrainą w Medyce, Rawie i w Korczowej. Prezes Zrzeszenia Międzynarodowych Przewoźników Drogowych Jan Buczek wskazuje, że do blokady nie musiało dojść, ale przewoźnicy czują się ignorowani przez polską stronę rządową. 1 września zorganizowane zostało przez ZMPD i Ukraińskie Stowarzyszenie ASMAP posiedzenie robocze, na które zaproszeni zostali przedstawiciele m.in. Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, Ministerstwa Infrastruktury i Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Wszyscy zgodnie zignorowali zaproszenie. Jan Buczek wskazuje, że sytuacja na przejściach drogowych jest potencjalnie bardzo niebezpieczna. Koncentracja ludzi i pojazdów, płodów rolnych i innych towarów sprawiają, że łatwo o prowokację i niebezpieczny rozwój wydarzeń. Przedstawiciele zrzeszenia uważają, że szczegółowa kontrola powinna odbywać się dopiero po szybkim i sprawnym przekroczeniu granicy.
Marku, ja mam wrażenie czasem, że decydenci się w tej chwili już faktycznie kierują zasadą lepiej nie widzieć, lepiej nie słyszeć, nic nie będziemy mówić i po prostu ignorują rzeczywiste problemy.
Tak, tylko to są nasi przedstawiciele. My im za to płacimy, żeby oni nam ułatwiali życie. Oni żyją z naszych podatków. Transport, warto nadmienić, jest podstawowym dostarczycielem PKB jako gałąź gospodarki narodowej, bo jest to około 10-11 PKB w skali całego budżetu. Więc lekceważenie sobie naprawdę tak poważnej gałęzi gospodarki narodowej mi się w głowie nie mieści. Ale wiem, że tak jest. Ci kierowcy stoją tam tygodniami w kolejkach. Tydzień to jest takie nie za długo. Są przyzwyczajeni do tygodnia. Ale wyobraźmy sobie sytuację, że ktoś w dobrej wierze wysyła 40-tonową ciężarówkę z darami humanitarnymi, która jedzie na Ukrainę. Ta ciężarówka wracając stoi 10 dni w korku. Nie dość, że przedsiębiorca poniósł koszty związane z opłaceniem tego kierowcy, koszty związane z eksploatacją tego pojazdu, wyłączył go w tym momencie z działalności gospodarczej, nie zarabia na nim pieniędzy i nie będzie mógł przez następne 10 dni, bo człowiek na pusto stoi w korku. Jest to naprawdę niewyobrażalna sytuacja.
Jest to moim zdaniem także niewyobrażalna sytuacja i wydaje mi się, że mogę cię o to zapytać. No, z punktu widzenia takiej w ogóle godności ludzkiej w 2022 roku, ty mówisz o tym, że kierowcy czekają tydzień, 10 dni albo nawet dłużej. No, z punktu widzenia w ogóle ludzkiego, sanitarnego, psychologicznego i tak dalej, no to jest problem, który wreszcie powinno się po prostu rozwiązać.
Ludzki aspekt.
Z takim problemem borykaliśmy się już wiele lat temu. Schengen, Unia Europejska spowodowała, że przynajmniej na większości naszych granic, tak, dzisiaj już tego nie mamy do czynienia z taką sytuacją. Natomiast wschodnie granice, czyli zewnętrzne granice Unii, w dalszym ciągu borykają się z tym problemem. Ale ci ludzie, którzy pracowali na zachodniej części granicy, na południowej części granicy, oni nie przeszli na emerytury, oni nie poszli do innych zawodów, oni w dalszym ciągu pracują. Dlaczego nie można skierować tych ludzi do pracy w tamten rejon? Dlaczego nie można tego udrożnić? Zrobić rzeczywiście pas dla tych pojazdów, które wracają na pusto. Mają CMR-ki, z których będzie wynikało jasno i wyraźnie, że pojechał z takim to towarem, teraz wraca na pusto. Wystarczy otworzyć ładownię, sprawdzić, że nic tam nie ma. Dobra, dziękuję, jedziemy.
No dobrze, czyli jeżeli to nie jest tak wielkie przedsięwzięcie logistyczne, czy ty stawiasz tezę, że brakuje dobrej woli?
To znaczy ja nie chcę tak stwierdzić ostatecznie, że tak to powinno wyglądać, bo nie znam tych przejść, nie wiem, jakie są możliwości przepustowości i tak dalej. Ale jako człowiek po prostu tak to widzę, że jeżeli byłaby możliwość wygospodarowania takiego pasa dla pustych pojazdów powracających, to dlaczego tego nie zrobić? Dlaczego ustawiać ich wszystkich w kolejkę i w końcu, kiedy oni podjadą, to nic tam do nich nie mieć, bo nie ma czego tam szukać. On nie jedzie z żadnym towarem.
Każdy problem na pewno da się rozwiązać, ale po to, żeby go rozwiązać, no to trzeba się spotkać, a przedstawiciele Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, Ministerstwa Infrastruktury, Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi nie chcieli się spotkać.